Siemanko, Hunter się kłania. Pamiętacie GTA Toruń, kiedy to Denis Załęcki zepchnął auto swojego byłego przyjaciela Bartka Szachty do rowu, a potem ganiał go ze sprzętem po mieście? Za ten incydent panowie 5 października 2025 roku zostali zatrzymani i jeszcze do niedawna przebywali w areszcie. Po wyjściu na wolkę Denis, jak to Denis, wrzucił na Instagram zdjęcie z podpisem w stylu „Psy szczekają, karawana jedzie dalej”. Za to Bartek był bardziej rozmowny i udzielił wywiadu, w którym informuje, że Denis Załęcki się rozkraczył i oficjalnie jest konfidentem, a środowisko wydało już wyrok i nakazało usunąć tatuaż jebać 60, grożąc manicure kończyny. Po kilku dniach doczekaliśmy się odpowiedzi ze strony Denisa, który odbija piłeczkę i mówi, że to Szachta zrobił szpagat. A oto wypowiedź Załęckiego. Serio uważam, że internet to nie jest odpowiednie miejsce do takich rozkminek, ale niestety Szachta nie rozumie tego, że pewne rzeczy załatwia się w prawdziwym życiu, a nie gadając śmieci pod zasięgi. Bartek, przypomnę tylko, że trwa śledztwo, a twoje pragnienie atencji i wyświetleń nie pomoże nikomu i serio nie wiem, jak można być tak głupim, żeby iść i gadać takie rzeczy w mediach. Nie wiedziałeś, że pójdziesz siedzieć przez swojego przyjaciela? I ty śmiesz sugerować, że ja się sprzedałem? I to mnie nazywasz sprzedajną kur? Bo z tego, co widzi każdy, to chyba ty masz największe parcie na hajs i zasięgi. Mówisz coś o zamazywaniu tatuażu? To ty latasz z konfidentami i rozpierdoliłeś się w necie, nie ja. To ty mówiłeś, że ja cię zaatakowałem i że są kamery, nie ja. Nie zamierzałem poruszać tego tematu w internecie, bo nie jest to odpowiednie miejsce do tego, ale niestety nie umiesz się zachować, co potwierdzasz na każdym kroku. Idź dalej, trzymaj się z PDF-em i konfidentem. No i na koniec dodam, że siedziałeś w areszcie, a nie więzieniu, a byłeś tam 3 tygodnie, a płaczesz, jakbyś 10 lat siedział. Czułem się, jakbym szóstkę w totka trafił, jak wychodziłem, to twoje słowa. Oj Bartuś charakterni. Co sądzicie o tej historii rodem z trudnych prawilnych spraw? Jak to wszystko się skończy? Dajcie znać.